Witam Państwa bardzo serdecznie na tegorocznej edycji Produkcji w dobrych rękach. Ja nazywam się Karolina Trela i dzisiaj poprowadzę dla Państwa prezentację poświęconą narzędziom skutecznej sprzedaży B dwa B oraz B dwa C w przemyśle cztery zero. Słowem wstępu. Zauważyliśmy, że Państwo jako firmy produkcyjne coraz częściej chcą sprzedawać do klientów docelowych poprzez własny kanał sprzedaży e-commerce. I taki trend również jest zauważalny w liczbach. W liczbach na podstawie badań z zeszłego ro-, na podstawie zeszłego roku czterdzieści trzy procent Polaków deklaruje, że w tym roku wyda więcej na zakupy online niż w roku poprzednim. W zeszły rok to również czternastoprocentowy udział rynku e-commerce w sprzedaży detalicznej oraz jedna z takich ważniejszych liczb, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć procent Polaków deklaruje, że w tym roku będzie z taką samą częstotliwością, a nawet i większą, kontynuowało sprzedaż poprzez kanały online niż w roku poprzednim. Z badań również wynika, że użytkownicy platform, platform B dwa B również szukają takich rozwiązań, które ułatwią im tą sprzedaż i, i komunikację na zasadzie rozwiązań, na zasadzie platform, które sprzedają detalicznie. Może się to wiązać również z tym, że użytkownicy takich platform B dwa B czerpią ze swoich własnych doświadczeń prywatnych poprzez zakupy na, poprzez zakupy online. I myślę, że tutaj naturalnym w tej sytuacji jest działanie na rzecz wejścia w ten rynek e-commerce, zaistnienia na nim oraz dopaso-, dopasowania jakby swoich rozwiązań, swoich, swojej oferty, zaprezentowania jej na platformie, która na podstawie swojej funkcjonalności ułatwia tą sprzedaż w internecie oraz sprawia, że klient ma pozytywne doświadczenia zakupowe, co przekłada się również na częstszy powrót do, do sklepu. I właśnie dlatego my jako firma Comarch oferujemy tutaj Państwu niezbędne narzędzia, dzięki którym po prostu ułatwią, ułatwią sobie Państwo tą sprzedaż i zarządzanie swoim biznesem w sieci. Wychodząc naprzeciw tym potrzebom, oferujemy, oferujemy Państwu, czyli firmom produkcyjnym, zintegrowane narzędzia e-commerce połączone z naszymi systemami Comarch E R P. Jest to integralna część tychże systemów, co daje Państwu tutaj gwarancję spójności działania, integralności na z-, w jednym ekosystemie, W produktach od jednego producenta, a także, a także stałość aktualizacji i utrzymania. Przybliżając naszą ofertę e-commerce, tak jak już wcześniej wspomniałam, jest to narzędzie, które jest integralną częścią systemów E R P, ale i również dzięki niemu mogą się Państwo zintegrować z dodatkowymi narzędziami e-commerce, takimi jak na przykład popularne serwisy aukcyjne, marketplace, porównywarki cen. Mogą się Państwo zintegrować z licznymi systemami płatności oraz narzędziami, które będą Państwa wsparciem w analizowaniu ruchu użytkownika na stronie oraz wesprą Państwa marketing. Nasze systemy są również utrzymywane w chmurze, co daje Państwu tutaj gwarancję działania oraz stałej aktualizacji. I funkcjonujemy w relacjach zarówno B dwa B oraz B dwa C, dzięki czemu możemy się dopasować pod każdy biznes. Nasze rozwiązanie e-commerce również posiada zintegrowane centrum pomocy, dzięki któremu mają Państwo dostęp do instrukcji już od początkowego etapu integracji poprzez kolejne funkcjonalności, który, które mogą Państwo zintegrować według własnych potrzeb. A także jest to takie miejsce, w którym mogą Państwo bez problemu znaleźć również informacje o nowościach, które, które są przypisywane do każdej wersji systemu. Przypomnę jeszcze raz liczbę osiemdziesięciu pięciu procent Polaków, którzy deklarują, że w tym roku zamierzają kontynuować z taką samą częstotliwością zakupy przez internet. Przekłada się to tutaj na potrzebę elastycznych rozwiązań dopasowanych do tego klienta, tak aby posiadał on tutaj jak najbardziej pozytywne doświadczenia zakupowe. Obecnie posiadamy dwa tysiące dwieście aktywnych e-sklepów i klientów, którzy korzystając z naszych rozwiązań mają po prostu tą potrzebę, aby, aby oferta była, aby oferta jakby w e-sklepu, z której korzystają, była jak najbardziej wygodna, intuicyjna i, i, i dopasowana do nich. Często również tutaj nasi klienci deklarują, znaczy informują, że mają potrzebę takiego rozwiązania, które też również dostosuje się pod nie pod kątem personalizacji. I tutaj dla Państwa jako firm produkcyjnych, jako sprzedawców w, na platformach e-commerce oferujemy rozwiązanie konfiguratora produktu, czyli narzędzia, dzięki któremu będą mogli Państwo dostosować swoje towary bezpośrednio pod potrzeby klienta. Klient w e-sklepie ma tutaj możliwość dostosowania towaru pod własne indywidualne potrzeby.
I biorąc przykład z życia związane z, skonfigurowanymi towarami, przykład, przykładowo jeżeli klient chce kupić jakąś roletę na okna, no to wiąże się to z podaniem jakiegoś koloru tego materiału, rodzaju materiału, rodzaju mocowania oraz wymiarów okna, na który taki, taka, taka roleta ma pasować. Podobnie jest z, z jakimiś bramami bądź też ogrodzeniami, gdzie należy podać podczas produkcji takiego towaru powierzchnię działki, jakiś rodzaj siatki, która będzie tutaj ogradzała dany teren. Przykładowo też drzwi, wysokość, szerokość, rodzaj materiału oraz wykończenia, z którego jest ona stworzona. Albo taki z popularniejszych przykładów, który myślę, że każdy z Państwa mógł dostrzec w sklepach internetowych, czyli szafy. Jej podanie jej wysokości na wymiar, szerokości, rodzaju frontu drzwi, czy to mają być drzwi z lustrem, czy też bez, oraz wszelkiego rodzaju moduły, które klient może sobie dodać do tego, do tej szafy. Przykładowo jakieś wieszaki, szuflady, bądź też inne elementy. I właśnie takie towary można, można dostosować za pomocą konfiguratora. Większość czynników związanych z dopasowaniem takiego produktu klient wykonuje bezpośrednio w e-sklepie, co również przekłada się na to, że może on wykonywać to w dowolnym momencie, w dowolnej chwili, na spokojnie. Nie musi być cały czas, że tak powiem, pod telefonem czy pisać wszystko w mailu do producenta. Może to sobie zrobić wygodnie z poziomu e-sklepu, a Państwo jako producenci, jako sprzedawcy otrzymują już gotowe zamówienie z kompletną ilością komponentów, które należy przygotować pod dane, pod danego klienta. I tak naprawdę tutaj ten klient obsługuje się samodzielnie. I myślę, że tutaj też te czynniki z łatwością tworzenia własnego towaru oraz szybkością jej realizacji pozytywnie wpływają zarówno od strony klienta, jak i również na Państwa biznes. A przechodząc do takiego przykładu, chciałabym Państwu zaprezentować nasz, nasz konfigurator produktu, który znajdą Państwo na stronie demonstracyjnej. Przed Państwem jest tutaj właśnie konfigurator produktu. Ja tutaj mam przykład z naszej strony demonstracyjnej demo myślnik konfigurator kropka comarch sklep kropka p l. Konfigurator przykładowego towaru, czyli roweru. Natomiast chciałabym tutaj zaznaczyć, że oczywiście konfigurator może być dopasowany zgodnie z Państwa logiką biznesową pod każdy towar. Kod jest jakby w pełni tutaj otwarty, więc mogą Państwo dodawać do niego dowolną liczbę elementów oraz wariantów. Ja tutaj przykładowo zmienię sobie część tych elementów.
I Państwa klient w każdym momencie ma możliwość zapisania sobie takiej konfiguracji oraz sprawdzenia jego aktualnej ceny. Przykładowo teraz sobie zmienimy, powiedzmy, jakiś inny kolor i również odświeżymy cenę. Cena tutaj w każdym przypadku jest odświeżana, do, dostosowana do, do każdego rodzaju wariantu. Na tej samej zasadzie mogą Państwo również wprowadzić nie tylko ustawienia na zasadzie graficznej, ale również, ale i również parametry, które można wprowadzać w polu tekstowym bądź też jakąś listą rozwijaną. I każdy taki towar już po zapisaniu, po zatwierdzeniu zmian, klient oczywiście bezpośrednio może dodać do koszyka, skąd może kontynuować jego dalszą, jego dalszą sprzedaż. Oczywiście klient tutaj dostaje pełen zakres informacji, co ustawił i w jakich parametrach, a Państwo jako sprzedawca oczywiście po złożonym takim zamówieniu otrzymują informacje w systemie E R P, również z, z przypisanymi elementami, które pod dany towar, które pod dany towar są konieczne do przygotowania. Podsumowując nasze rozwiązanie w kilku prostych punktach, jest to na pewno narzędzie, dzięki któremu mogą Państwo prowadzić indywidualne zamówienia dla swoich klientów i mogą Państwo tutaj obsługiwać elementy, towary wieloelementowe, takie, których nie dałoby się na przykład w prosty sposób przedstawić w sklepie za pomocą dwóch, trzech wariantów, tylko takie, w których praktycznie każdy element jest możliwy do dopasowania, do dostosowania dla klienta. Klient tutaj prowadzi, konfiguruje sobie ten towar samodzielnie, ma taki proces jakby samoobsługi, dzięki czemu może to zrobić na spokojnie w dowolnym dla siebie dogodnym momencie. Również koszty i czas tutaj mają znaczenie, ponieważ na pewno to wpłynie korzystnie na czas wyprodukowania takiego towaru oraz przygotowanie niezbędnych elementów. I to, co tutaj wspomniałam wcześniej, czyli, czyli elastyczność takich narzędzi. Dowolne ustawienie konfiguratora daje Państwu możliwość dopasowania go do każdego praktycznie towaru poprzez meble, ogrodzenia, aż po na przykład elementy fotowoltaiczne. No i również jest to pełen zakres kontroli nad, nad, nad całym procesem, nad całym procesem produkcji, aż pod złożenie zamówienia, poprzez zrealizowanie go i wysłanie do klienta.
Idąc naprzeciw jakby z kolejnymi narzędziami, które ułatwiają tutaj Państwu sprzedaż, sprzedaż produktów, przygotowujemy też dla Państwa narzędzie związane z wystawianiem zapytań ofertowych oraz ofert sprzedaży dla klientów. Jest to rozwiązanie, dzięki któremu Państwa klienci mogą prowadzić negocjacje swoich zamówień w przypadku, kiedy chcą podpytać się o jakiś konkretny towar, bądź też czy przy jakiejś konkretnej liczbie towarów mogą uzyskać indywidualne warunki cenowe, bądź też rabaty. W taki sposób mogą Państwo przygotować również indywidualną ofertę dla, dla danych klientów, czyli przygotować zestaw zamówienia, w którym dopasowują Państwo indywidualnie ceny takiego towaru, bądź też jednorazowy, jednorazowy rabat. I jest to również korzyść dla Państwa stałych klientów, którzy miesiąc w miesiąc dokonują u Państwa takich samych zakupów. Tutaj Państwo jako sprzedawcy mają możliwość stworzenia takiej oferty sprzedażowej, dzięki której klient przy kolejnych zakupach nie będzie musiał po raz kolejny dodawać tych samych towarów do koszyka, tracąc na to pewnie jakąś dłuższą chwilę, tylko będzie miał taką ofertę przygotowaną już, już u siebie w swojej strefie klienta i za pomocą jednego kliknięcia doda towary do koszyka i zrealizuje zamówienie. Przejdę teraz do systemu, gdzie pokażę Państwu przykład, gdzie pokażę Państwu właśnie taki przykład. Mhm. Znajdujemy się teraz w e-sklepie, jestem już zalogowana jako, jako klient i w, tutaj w takim przypadku mam przygotowaną ofertę sprzedażową dla kli-, ofertę, ofertę sprzedażową. Przechodzę sobie do systemu i mam już, powiedzmy, zapytanie o wycenę, które, które złożyłam wcześniej, z zapytaniem po prostu, czy przy większej ilości kabin prysznicowych uzyskam jakiś konkretny rabat. Od strony sprzedawcy takie informacje dotyczące zapytań ofertowych trafiają bezpośrednio do panelu administracyjnego e-sklepu. W tym miejscu już mamy wycenione, wycenione zapytanie, które zostało przekształcone do oferty sprzedaży. Oferty sprzedaży są wystawiane w, w zakładce obok i już tutaj, i już tutaj mamy przygotowaną ofertę, która jest widoczna u klienta. Przy większej ilości zamówionego towaru sprzedawca tutaj określił indywidualne warunki cenowe.
I właśnie w takim przypadku klient, od strony klienta, takie oferty sprzedażowe znajdą się również w jego strefie, możliwe do zrealizowania za pomocą jednego kliknięcia. Wracając jeszcze do przykładu stałych klientów, którzy miesiąc w miesiąc kupują dokładnie te same towary, Państwo jako sprzedawcy mogą skorzystać właśnie z takiej opcji przygotowania takiej, takiej oferty sprzedaży. Ja już tutaj mam przygotowaną taką, taką ofertę, która już została wygenerowana przez klienta i obejmuje ona dużą ilość towaru związaną z armaturą łazienkową. Od strony klienta, jako stały klient mam możliwość przejścia właśnie do strefy klienta i do tej oferty zamówienia i przy kolejnych zamówieniach po prostu realizuję tą ofertę, która automatycznie dodaje się do koszyka. I z tego miejsca również, jeżeli akurat w tym miesiącu potrzeb-, mam potrzebę modyfikacji danego zamówienia, mogę to bez problemu dopasować. No i na takiej zasadzie oczywiście realizuję, realizuję moje zamówienia. Szanowni Państwo, zapewne część z Państwa, korzystając ze sklepów internetowych, sprzedaje swoje towary do klienta docelowego detalicznie, ale i również korzystają Państwo zapewne z modelu do sprzedaży swoich towarów do innych firm. W, dla takiego modelu sprzedaży w naszych rozwiązaniach znajdą, znajdą Państwo dwa takie rozwiązania, czyli możliwość wysłania swoich towarów do innych sklepów za pomocą prostego pliku X M L w feedzie produktowym, ale także mają Państwo możliwość pobrania do swojego e-sklepu zamówień z zewnętrznych hurtowni. Posłużę się tutaj takim przykładem. Firma produkcyjna A, która sprzedaje przykładowo jakieś farby albo tynki, wystawia te towary w swoim e-sklepie. Natomiast wysyła również tą ofertę na zewnątrz w pliku X M L do, do, do sprzedaży do zaprzyjaźnionych firm. Z drugiej zaś strony mamy firmę produkcyjną B, która sprzedaje w swoim sklepie ocieplenia budynków, natomiast chcieliby poszerzyć swoją ofertę i douzupełnić ją o właśnie jakieś farby oraz tynki. I w takim przypadku pobierają oni z pliku X M L z firmy produkcyjnej A towary, które następnie mogą bezproblemowo wystawić w swoim e-sklepie, douzupełniając swoją sprzedaż. I taki przykład oczywiście chciałabym Państwu też zaprezentować w naszym systemie. Na tym przykładzie zaprezentuję Państwu dwa sklepy. Jeden z nich sprzedaje elementy wyposażenia łazienek, takie jak na przykład baterie, kabiny prysznicowe, umywalki.
I ten klient tutaj wystawia swoje umywalki, powiedzmy, na zewnątrz, czyli w feedzie produktowym oferuje sprzedaż tych umywalek do firmy, do firm pośrednich. Od strony panelu administracyjnego taki klient, taki klient tworzy sobie indywidualny plik X M L, tutaj przykładowo nazwany Moja hurtownia, w której wystawia towary w takim prostym pliku do e-sklepu. Przykładowo uzupełniamy tutaj, udostępnił tutaj kategorię, kategorię związaną z umywalkami i w prostym pliku X M L wystawia takie towary na zewnątrz. Z drugiej zaś strony mamy e-sklep, który, który dosprzedaje, sprzedaje meble łazienkowe, ale chciałby też douzupełnić swoją sprzedaż o umywalki. W związku z tym integruje się z hurtownią, czyli naszym pierwszym e-sklepem i pobiera sobie, i pobiera sobie właśnie jego asortyment umywalki do e-sklepu. Konfiguruje dzięki temu właśnie taką hurtownię, w której, w której wprowadza niezbędne parametry dotyczące synchronizacji oraz powiązania towaru, aż w końcu w e-sklepie po, po jakby synchronizowaniu się z tą, z tą hurtownią może douzupełnić swój, swój sklep o zewnętrzne, o zewnętrzny asortyment. Rozwiązania Comarch charakteryzują się tym, że jest to jedno zintegrowane rozwiązanie, które działa online i gdzie procesy sprzedażowe są natychmiastowe. Z przykładowych takich automatyzacji, automatycznych rozwiązań możemy chociażby wymienić automatyzację systemów marketplace. Przykładowo tutaj integracja z serwisem Allegro zapewnia Państwu automatyczne procesy związane z pobieraniem zamówień, kontrolą stanów magazynowych, a także automatycznego wznawiania aukcji w przypadku, jeżeli zasoby na, na danej aukcji zostaną uzupełnione w systemie E R P. Nawiązując do stanów magazynowych, mają tutaj Państwo oczywiście też pełną kontrolę związaną z tymi też stanami w sklepie internetowym. Począwszy od kontroli na etapie przeglądania tego zamówienia, na etapie przeglądania oferty e-sklepu, jak i po ostateczne zatwierdzenie towaru w koszyku. Na każdym tym etapie następuje kontrola stanu magazynowego. Państwa klienci również na podstawie tej kontroli mogą sprawdzić obecny stan towarów w jakiejś poszczególnej, w jakimś poszczególnym sklepie stacjonarnym.
Również pod kątem automatyzacji procesów mają Państwo tutaj wymiany dokumentów online, to znaczy w momencie, w, w momencie, w którym Państwa klient złoży zamówienie, ono przejdzie do systemu E R P, nastąpi jego realizacja. W momencie wystawienia takiego, to, takiego dokumentu on automatycznie pojawi się w strefie klienta w panelu, w panelu e-sklepu, a także w automatyczny również sposób klient będzie mógł zobaczyć obecny status zamówienia oraz płatności. Nawiązując tutaj oczywiście do dokumentów, które są w systemie, które są wystawiane poprzez system E R P, chciałabym tutaj również wspomnieć o automatyzacji procesów również z tego systemu. I również po tej stronie, czyli po stronie systemów E R P, następują automatyczne procesy, które oczywiście ułatwiają tutaj Państwa prowadzenie Państwa biznesu. Począwszy od zamówienia, które trafia z sklepu do tego systemu, następuje automatyczna kontrola stanów, czyli czy ten towar jest na stanie, czy można go już zdjąć z magazynu, wydać go z magazynu pod dane zamówienie. Automatycznie również mogą Państwo ustawić generowanie zamówień sprzedaży, pobierania takich zamówień, a także przy zaawansowanych algorytmach oczywiście mogą Państwo również ustawić automat, który będzie wyliczał koszty dostawy w zależności od Państwa indywidualnych założeń. W naszych rozwiązaniach również skupiamy się na budowie mechanizmów sztucznej inteligencji oraz nauczania maszynowego, czyli jednego z takich głównych trendów panujących obecnie na rynku e-commerce'owym. Na chwilę obecną budujemy takie rozwiązania w naszych roz-, budujemy takie rozwiązania w e-commerce, które w przyszłości będą ułatwiały sprzedaż produktów, generując raporty bądź też śledź-, śledzące zachowania użytkowników na stronie. Będą tutaj również wbudowane mechanizmy rekomendacji, które zarówno będą rekomendowały klientom jako, jakiś konkretny przedział cenowy bądź też konkretne towary, ale i również dla Państwa jako sprzedawców. Mechanizmy będą służyły jako taka sugestia, czy dany towar należy w jakiś sposób dostosować na przykład cenowo, bądź też, bądź też ustawić go na przykład na początku strony. Jeden z takich ciekawszych mechanizmów sztucznej inteligencji tutaj będzie wyszukiwanie produktów z użyciem zdjęć. Czyli klient tutaj dostaje bardzo łatwy, bardzo me-, taki mechanizm, dzięki którym bardzo łatwo będzie mógł sobie wyszukać interesujący go towar. Podsumowując nasze wystąpienie, chciałabym tutaj podkreślić istotę naszego rozwiązania i fundament, jakim jest integralna, integralne połączenie pomiędzy systemem E R P a rozwiązaniami e-commerce, dzięki którymi, dzięki którym mają Państwo Narzędzia w pełni, w pełni obsługujące cały Państwa biznes i procesy sprzedażowe, zarówno poprzez automatyzację procesów, rozwiązania sztucznej inteligencji, jak i również integrację z zewnętrznymi kanałami typu marketplace, w które mogą Państwo, do których mogą Państwo rozszerzyć swoją sprzedaż. A na potwierdzenie tych słów niech będą, potwierdzenie tych słów nie będą oczywiście też rekomendacje naszych klientów, które, które przygotowałam tutaj dla Państwa. I w tym momencie chciałabym tutaj bardzo Państwu podziękować za udział w tegorocznej konferencji. Mam nadzieję, że przybliżyłam Państwu nasze rozwiązania. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.